Idę właśnie do studia i dzisiaj wyjątkowo z gitarą akustyczną, ponieważ chcę przetestować trzy metody nagrywania gitary akustycznej, żeby zobaczyć, czy z budżetowej gitary można uzyskać jakieś fajne, sensowne brzmienie. Ci z Was, którzy oglądali filmik o czyszczeniu gitary, to wiecie, że ta gitara to jest moja pierwsza gitara, którą razem z bratem dotrzymaliśmy kiedyś na święta od rodziców. I chociaż ma dla mnie wartość sentymentalną, to pod względem obiektywnym jest to budżetowa, średnio brzmiąca gitara. I dzisiaj spróbuję trzech metod, żeby zobaczyć, czy da się z niej, czy ogólnie z gitary, która sama w sobie nie brzmi najlepiej, akustycznej mówimy tutaj, uzyskać dobre brzmienie. Więc chodźmy już do studia i zobaczymy. Odkąd mam tę gitarę akustyczną, postanowiłem nagrywać także lekcje właśnie na gitarze akustycznej. Pojawił się jednak już na samym początku pewien duży problem. Zresztą posłuchajcie. Gitara akustyczna nagrywana z po kablu brzmi po prostu słabo. I to nie jest kwestia tylko i wyłącznie tej gitary, ale ogólnie gitary nagrywane z linii, mówimy tutaj o akustykach, szczególnie te, które mają piezo, będą brzmiały no właśnie tak, jak słyszeliście. Oczywiście są wyjątki, jeśli mamy do dyspozycji jakieś high-endowe rozwiązania, no ale co zrobić, kiedy nie mamy gitary za powiedzmy kilkanaście tysięcy złotych, a chcemy ją nagrać, się przy tym nie popłakać. No i dlatego tutaj przetestuję jeszcze dwa inne rozwiązania, zobaczymy, czy będzie brzmiało to lepiej. I brzmiało to moim zdaniem znacznie lepiej. I tutaj wykorzystałem tylko jeden mikrofon Shure S M pięćdziesiąt siedem, bo tylko tym dysponuję. Lepsze brzmienie uzyskalibyśmy, gdyby, gdyby użyć dwóch mikrofonów i przynajmniej jeden byłby pojemnościowy. Ale jak mówię, dysponuję tym jednym, więc wykorzystałem jeden i tak brzmi to już znacznie lepiej. I tutaj warto jeszcze poeksperymentować z samym ustawieniem mikrofonu. Jak daleko od gryfu, na co nakierowany. Tutaj około dwadzieścia trzydzieści centymetrów od gryfu i nakierowany mniej więcej na dwunasty próg. Problem z graniem do mikrofonu jest taki, że o ile w studio jest to do wykonania, jest to wygodne, o ile dysponujemy jako taką cichą salą, jeśli w mieszkaniu i za ścianą sąsiad coś tam wierci w ścianie, no to wiadomo, nie będzie to możliwe, ale w większości przypadków nie ma problemu. Gorzej jest na żywo. Tutaj już trudniej jest omikrofonować gitarę i dlatego przypatrzmy się jeszcze jednemu rozwiązaniu, które może być kompromisem między rozwiązaniem pierwszym a drugim.
I w tym przypadku wykorzystałem tak zwany impulse response. Po polsku można powiedzieć odpowiedź impulsowa, ale chyba rzadko się stosuje polską wersję. Po prostu impulse response albo I R w skrócie. I jest to technologia dość nowa, choć już wykorzystywana jakiś czas, ale teraz nabiera szybko popularności. Wykorzystywana początkowo głównie do, do pogłosu, do reverbu, później do symulacji kolumn gitarowych czy głośników gitarowych, ale ma ogólnie szerokie zastosowanie. Warto zapoznać się troszkę bardziej szczegółowo od strony fizyczno-technicznej, nazwijmy to tak, jak to działa. Tutaj nie czuję się na siłach, żeby to wszystko wyjaśniać, ale jak mówię, zazwyczaj jest wykorzystywane do symulacji głośników czy kolumn gitarowych. Ja tutaj grałem przez Helixa, czyli to jest mój procesor efektów, i wpiąłem się gitarą znowu z linii, czyli sygnał szedł z przystawki piezo po linii i wchodził właśnie w Helixa. I w tym Helixie nic innego nie robiłem, czyli nie było żadnej korekcji graficznej, pogłosów i tak dalej. Jedyne co, to właśnie wczytałem jeden z I R-ów, który miał symulować właśnie brzmienie jakiejś konkretnej gitary akustycznej. I teraz, mówiąc tak w wielkim skrócie, bardziej obrazowo niż, niż technicznie czy fizycznie, mój sygnał, który szedł z mojej przystawki, został tak um, przekształcony, żeby przypominać, nazwijmy to, brzmienie tej modelowej gitary, na bazie której został stworzony ten impulse response. Oczywiście tych im-, impulsów jest tysiące i można kupować. Ja tutaj znalazłem jakiś pierwszy, lepszy, szczerze mówiąc, darmowy w internecie, więc z pewnością może to lepiej brzmiać, brzmieć, ale moim celem było bardziej porównać ogólnie rodzaj brzmienia, jaki uzyskujemy z tych trzech metod i każdą z nich można by oczywiście jakimiś korekcjami się bawić, ustawieniami i żeby brzmiało to lepiej, ale możesz ocenić, która z tych metod jak mniej więcej brzmi, która twoim zdaniem najlepiej. Co do tych yy, impulsów. Oczywiście ja tutaj mam Helixa, więc dlatego korzystam z niego, ale można to wgrać po prostu w program. Jeśli wpinasz się przez interfejs do komputera i tam masz jakiś program do obróbki dźwięku, to jest duża szansa, że on jest w stanie ładować właśnie te impulsy. Możesz także kupić um, kostkę po prostu gitarową, która e, służy do tego, żeby wczytywać, tak jak są różne efekty, tak możesz kupić po prostu kostkę, której zadaniem jest wczytywać różne te impulse response. Um, Jest tego coraz więcej, coraz tańsze na rynku, za kilka stów na pewno da się takie coś kupić i wtedy można grać na żywo. I to jest um, pod tym względem lepsze od mikrofonu, ponieważ jesteśmy w stanie iść z linii gitary, wpiąć się w ten, w ten efekt, czy tam urządzenie, które wczytuje te impulsy i, i później już wyjść na system nagłośnienia i to będzie brzmiało znacznie lepiej niż po prostu tylko granie z linii gitary z piezo na przykład. Więc to był szybki przegląd tych trzech metod. Nie wykorzystałem jednej metody, która też jest dość popularna, czyli nagrywanie poprzez wykorzystanie pieca czy wzmacniacza do gitar akustycznych, bo po prostu tutaj przy sobie teraz nie mam. Ale jeśli Was to interesuje, to myślę, będę w stanie taki pożyczyć i nagrać kolejny filmik właśnie tą metodą i będzie można też porównać z tymi.
Oczywiście to był, jak mówię, szybki przegląd. Mógłbym każdą z tych metod dopracować, czyli pobawić się ustawieniami korekcji, dodać jakieś efekty, inaczej ustawić mikrofon, kupić jakiś lepszy ten impulse response, a nie, nie ściągnięty darmowy z internetu. Ale to, co, na czym mi zależało w tym filmie, to jest mieć taki ogólny przegląd, jak każda z tych metod mniej więcej brzmi, żebym wiedział, w którym kierunku iść, e, które warto później poświęcić więcej czasu, żeby właśnie dopieścić. Prawdopodobnie będzie to jednak ta druga metoda, czyli z wykorzystaniem mikrofonu, ale kto wie, może zaskoczę się i ta trzecia nie będzie brzmiała gorzej. Nie wiem, bo jak nagrywałem, to oczywiście słyszałem gitarę akustycznie, ale dopiero po nagraniu będę mógł na spokojnie przesłuchać na słuchawkach i zobaczyć, jak to w rzeczywistości brzmiało. Więc wy jesteście troszkę przede mną, jestem ciekaw waszych opinii, napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie i napiszcie też, jakie wy macie metody na nagrywanie gitary akustycznej. Możemy tutaj um, chętnie poczytam wasze rozwiązania i może czegoś też się nauczę i to mi pomoże przy nagrywaniu lekcji właśnie na akustyku. Jest to dla mnie coś nowego, mało na akustyku grałem, a już mówiąc o nagrywaniu to już w ogóle, więc jestem ciekaw waszych opinii, napiszcie poniżej. W ogóle jeśli wam się filmik podobał, dajcie proszę łapkę w górę, wesprzecie w ten sposób kanał, także napiszcie komentarz poniżej i subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Po waszej prawej jest do tego przycisk, dajcie też dzwoneczek, aby otrzymać powiadomienia o kolejnych lekcjach. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Przesłuchuję właśnie nagrania z lekcji, no i zdecydowanie druga wersja jedyna używalna. Niestety ta trzecia wersja mnie rozczarowała, jest chyba prawie tak samo słaba jak pierwsza. Jak mówię, postaram się jeszcze poeksperymentować z różnymi tymi impulsami. Wydaje mi się, że da się tutaj coś fajnego ukręcić nawet z takiej budżetowej gitary, no ale nagranie mikrofonem, chociaż tutaj jest dość dudniące, jeszcze można by lepiej to ustawić, dać jakąś korekcję, ale jest, jest inna klasa, jest dużo większy potencjał. Więc takie są moje przemyślenia, ciekawe jakie są wasze, napiszcie w komentarzach i do zobaczenia w innych lekcjach.